Pamiętacie czasy, kiedy Apple było synonimem do jakości, innowacyjności, popularyzacji i sekcji smukłych produktów? No to siedemnaście Pro jest zupełnym tego przeciwieństwem.
Kłaniam się szanownemu Państwu. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan, wyczekiwanej, podejrzewam, przez jakąś tam na pewno część odbiorców pełnoprawnej recenzji iPhone'a siedemnaście Pro. Zaznaczę, moi drodzy, na wstępie, że iPhone siedemnaście Pro fizycznie należy do mojej żony, bo urządzenie zostało kupione podczas premiery, zatem mamy z nim styczność niespełna dwa tygodnie i myślę, że z perspektywy tego roku być może, ale też nie obiecuję, pojawią się jeszcze dwa takie filmy, jeżeli rzecz jasna coś się zmieni, jeżeli chodzi o to urządzenie, jeżeli pojawią się jakieś dodatkowe informacje, te pozytywne i negatywne, to na pewno przygotuję taki materiał, natomiast jeżeli nic się nie zmieni, to takich filmów nie będziecie widzieć na kanale. Zresztą uważam też, że iPhone siedemnaście Pro jest taki najbardziej mech, jeżeli chodzi o tegoroczne linie urządzeń od Apple'a. iPhone Air, o którym również materiał przygotuję w przyszłym tygodniu, cóż, okazał się takim smartfonem, czy ja wiem, oczekiwałem czegoś dużo gorszego niż iPhone Air, natomiast absolutnie to nie jest urządzenie, z którego mógłbym na co dzień korzystać, a jeżeli chodzi o bazowy model, to tak jak już mówiłem podczas premiery, żeby też nie było, że ja kogoś teraz cytuję, już podczas premiery powiedziałem, że iPhone siedemnaście za tę cenę i te zmiany, jakie zostały wprowadzone w tym roku przez Apple'a, to iPhone siedemnaście będzie dla stanowczej większości ludzi najciekawszym rozwiązaniem. Ale recenzja bazowej siedemnastki pojawi się za parę dni. A teraz zapraszam na pełnoprawną recenzję iPhone'a siedemnaście Pro po niespełna dwóch tygodniach i zaznaczam, żebyśmy też mieli jasność, jak już pewnie doskonale wiecie, urządzenia, które przedstawiam Wam, albo jeżeli są moje, są w stu procentach kupowane przeze mnie, a jeżeli są brane na potrzeby materiału, to są brane na testy od Komputronika, a nie od Apple'a, bo wiem, że jeszcze echo tej wielkiej afery jest, zatem przejdźmy do rzeczy. Za bardzo nie chcę się powtarzać, ale chcę, żeby tutaj wszystko pojawiło się w tym filmie, więc zawartość opakowania jest jaka jest. Zresztą pokazywałem Wam w pierwszych wrażeniach, że poza urządzeniem, kablem U S B C do U S B C oraz niewielką papierologią nie dostajemy nic. Przypominam, że w AirPodsach Pro trzeciej generacji nie mamy kabla, zatem nie zdziwię się i możecie mnie cytować, nie zdziwię się, że za dwa trzy lata w iPhone'ach również kabla do ładowania nie będzie. Pod względem konstrukcyjnym, tak jak mówiłem jakiś czas temu, powtórzę i teraz, nie podoba mi się ten wygląd. Być może, a raczej na pewno wynika to z przyzwyczajenia do tej bryły kontynuowanej no niemalże od iPhone'a dwanaście, czyli od dwa tysiące dwudziestego roku urządzenia były do siebie bardzo podobne. W tym roku nastąpiła zmiana i z jednej strony szanuję Apple'a, że coś zmieniło, ale z drugiej strony po prostu to urządzenie mi się nie podoba. Być może, tak jak już mówiłem, za parę lat przyzwyczaimy się do tego i to będzie ta klasyczna, normalna bryła, do której każdy z nas się przyzwyczaił. Zatem jeżeli nie akceptujesz tego wyglądu, no to równie dobrze możesz zostać ze swoim dotychczasowym iPhone'em czternaście, piętnaście, szesnaście, bądź kupić jeden z tych modeli. Tym bardziej, że szesnastki Pro niebawem i tak znikną z rynku, a jeżeli będą, to ceny będą zaporowe. Pierwsza rzecz, która tutaj już w zależności od tego, jaki tytuł się wyświetli, to tak, pod względem wydajności mam wrażenie, że doszliśmy do szczytu możliwości, jeżeli chodzi o specyfikację u Apple'a, jeżeli chodzi o trzy nanometrowe procesory. W przyszłym roku już, jak dobrze wiemy, przechodzimy na dwunanometrowe, ale do specyfikacji przejdziemy za chwilę. Natomiast też sporym spadkiem jakościowym okazuje się wygląd i to, z jakich materiałów iPhone siedemnaście Pro został wykonany, niezależnie czy mówimy o modelu Max, czy bazowym modelu omawianym dzisiaj Pro. I tak, jeżeli chodzi o jakość wykonania, bezapelacyjnie najlepszym urządzeniem, które w tym roku wyszło, jeżeli chodzi o, w cudzysłowie mówiąc, feeling użytkowania, jakość tych materiałów i staranność wykonania, iPhone Air bije na głowę siedemnastkę czy siedemnastkę Pro. iPhone siedemnaście Pro pod względem jakościowym zaliczył downgrade, ponieważ mamy aluminium, o tym, że wiadomo, aluminium lepiej wpływa na termikę urządzenia, lepiej przewodzi, okej, rozumiem, ja wiem, natomiast to dlaczego Apple przez wiele, wiele lat używało od dwa tysiące siedemnastego roku stali, a potem jednomilimetrowej warstwy tytanu? Wówczas nie przeszkadzało, a teraz przeszkadza? No nie, chodzi o jakość. Tak jak mówiłem w porównaniu z iPhone'em szesnaście Pro, jeżeli chcecie w to wierzyć, to nie ma problemu, wierzcie, równie dobrze możecie wierzyć, że ograniczenie zawartości opakowania wynika z ekologii u Apple'a. Na pewno. Wyświetlacz jest taki sam, sześć i trzy cala, jest to ekran adaptacyjny jeden sto dwadzieścia herców, bardzo dobry, bardzo zbliżony do tego, co oferował dotychczas iPhone szesnaście Pro, szczytowe trzy tysiące nitów więcej niż w modelu szesnaście bo Pro, bo tam było bodajże dwa tysiące nitów, natomiast przy normalnym użytkowaniu nie jest to za bardzo widoczne. Różnica jest też niewidoczna w przypadku skanera naszego przestrzennego Face I D czy głośników. Jeden i drugi element są do siebie bardzo podobne względem modelu szesnaście Pro, zresztą o tym też mówiłem w porównaniu. Kolejnym elementem, o którym nie mówiłem, a też chciałbym Wam pokazać, Apple wraz z wydaniem nowego iPhone'a siedemnaście Pro wprowadziło trzy etui. Etui Clear Case, które pod względem stylistycznym różni się od tych dotychczasowych Clear Case'ów i zaznaczam, jestem w pełni świadomy słów, które mówię, z racji tego, że od lat korzystamy z Clear Case'ów, jest to jedyne etui bezbarwne, które nie żółknie nawet po kilku latach. To mogę Wam zagwarantować, więc clear case'y pod tym względem są fajne, natomiast jeżeli chodzi o cenę, jeżeli chodzi o to wzornictwo, w przypadku modelu siedemnaście Pro można polemizować, jeden się będzie podobać, drugim nie, spoko. Drugie etui są to klasyczne silikony, czyli mocno pogrubiające nasze urządzenie i tak tłuściocha w postaci iPhone'a siedemnaście Pro, bo zauważmy, że na przełomie ostatnich lat iPhony Pro tyją, stają się coraz większe. Nie wiem, być może technologiczne body positive. Waga w przypadku modelu Pro również jest odczuwalnie większa, natomiast same Silikonowe case'y, które uważam za jedne z najwygodniejszych do trzymania i użytkowania, jeszcze pogrubają to urządzenie, a kto wie, być może jak w większości silikonowych etui po pół roku czy roku będą się zrywać. No i na koniec następca bardzo źle przyjętego, hejtowanego przeze mnie w ostatnich latach etui Fine Woven, wydanego podczas premiery iPhone'a piętnaście Pro. To było fatalne etui, bardzo złe etui i nie polecam je nikomu do tej pory. Natomiast teraz mamy Tech Woven. Pod każdym względem lepsze, pod względem jakości wykonania, pod względem możliwości porysowania, czytaj niemożliwości łatwego porysowania. Natomiast cena jest jaka jest, trzysta dziewiętnaście złotych za etui. No, takie rzeczy chyba tylko u Apple'a. No dobrze, ale trzymając się specyfikacji, za wydajność tego urządzenia po-, odpowiada nowy procesor A dziewiętnaście Pro i mało osób mówi, ale A dziewiętnaście Pro w modelu siedemnaście Pro nie jest taki sam jak w przypadku Aira. Po pierwsze, mamy komorę, która ma obniżać temperaturę i tu się zgadzam. Urządzenie nie grzeje się tak jak dotychczasowe iPhony, niezależnie czy dużo nagrywamy, czy robimy zdjęcia, czy gramy w gry. Jest odczuwalnie chłodniejsze niż dotychczasowe modele, co też ma przełożenie na baterię, gdzieś tam dodatkową godzinkę dłużej, ale o tym też za chwilę. Mamy jeden dodatkowy rdzeń graficzny więcej względem modelu Air, zatem to też jest różnica. No i w przypadku modelu bazowego, gdzie mamy osiem gigabajtów RAM, tutaj mamy dwanaście gigabajtów RAM, niezależnie od jakiej wersji mówimy. Wsparcie systemowe podejrzewam, że przez kolejne sześć lat. No ogólnie jeżeli chodzi o aplikacje na iOSie, bardzo lubię z tego korzystać, bo mimo iż App Store no chwilami jest trochę zaśmiecony, to absolutnie nie jest to poziom, y, sklepu Play na Androidzie.
Spora część ludzi może zadać pytanie, dlaczego iPhone? Odpowiedź jest prosta. iOS od lat ma pierwszeństwo w przygotowywaniu aplikacji przez deweloperów, a silny i spójny ekosystem od niemal trzynastu lat ułatwia prowadzenie mojego małego biznesu. A skoro już o biznesie mowa, sponsorem dzisiejszego odcinka jest Revolut Business, znana i ceniona globalna platforma finansowa oferująca wielowalutowe konta wraz z kartami płatniczymi. Zresztą niech przemówią fakty. Ponad dwadzieścia tysięcy nowych firm miesięcznie dołączających do Revolut Business. Teraz możecie zgarnąć aż czterysta złotych bonusu na start, link w opisie. No właśnie, biznes. Akurat w moim przypadku, kiedy prowadzę współpracę międzynarodowe, przewalutowania oraz szukanie optymalnych kursów, to podstawa. Dzięki Revolut Business ograniczam stres związany z transakcjami, czy to wychodzącymi, czy przychodzącymi. Przelewy do stu pięćdziesięciu krajów, zarządzanie środkami w ponad dwudziestu pięciu walutach, funkcje zarządzania wydatkami, ustalanie limitów i rodzajów transakcji, jakich mogą dokonywać współpracownicy, tworzenie wirtualnych kart płatniczych w kilka sekund, fizyczne też możecie oczywiście zamówić, czy chociażby konkurencyjne kursy walut. A wszystko to z poziomu jednej aplikacji, niezależnie w jakim miejscu na świecie jesteś. A dla Was, jako moich widzów, jak wspomniałem, do zgarnięcia czterysta złotych przy otworzeniu konta Revolut Business. Gwarantuję Wam pełną satysfakcję oraz komfort transakcji na niespotykaną dotąd skalę. Szczegóły jak zawsze pozostawiam w opisie pod materiałem, gorąco zachęcam sprawdzić i zacząć dbać o swoje finanse już teraz. Koniec lokowania.
No dobra, temat aparatów. Oczywiście ja już swojego czasu porównywałem Wam zdjęcia iPhone'a szesnaście Pro i siedemnaście Pro. Zdjęcia są niesamowicie podobne i tak jak już mówiłem, jestem pewny, że gdybym podpisał zdjęcie z szesnaście Pro jako siedemnaście Pro i odwrotnie, niejednokrotnie moglibyście się sami walnąć, że tutaj nie ma żadnych różnic.
I cyk, jeszcze raz kamera główna, jesteśmy na ultra szerokim, nic nie jedzie, możemy iść. Przechodzimy na jedynki, dwójki i piątka, a przepraszam, trójka maksymalnie. Tu jest bujanko z mojej perspektywy. No ale czy ostatecznie tak będzie, nie mam zielonego pojęcia. Nadal zero pięć, jeden, dwa. Natomiast na potrzeby dzisiejszej recenzji zrobiłem więcej zdjęć, zrobiłem więcej filmów, trochę ja, trochę żona, bo jednak to żona więcej z tego telefonu korzystała i przedstawię Wam. Natomiast jeżeli chodzi o obiektywy, mamy trzy czterdziestoośmiomegapikselowe, wszystkie przysłona w głównym się poprawiła, bodajże z jeden osiem na jeden sześć, ale wiadomo, ja sobie mogę mówić, Wy sami ocencie, czy te zdjęcia są spoko, czy są mniej spoko. Pozostawiam Was na chwilę ze zdjęciami, a potem kilka przykładowych krótkich filmów w różnych rozdzielczościach.
Dzień dobry, frontowa kamera, cztery K trzydzieści klatek. Tak to mniej więcej, moi drodzy, się prezentuje. No cóż, yy, o, widzę prześwietlenie. Ogólnie mam wrażenie, że jeżeli chodzi o mm, kamerę frontową, ona nie radzi sobie tak dobrze z prześwietleniem jak kamera główna. No ale no wiadomo, to jest zupełnie słabszy obiektyw, więc też nie oczekujmy cudów. Tak czy siak, no na pierwszy rzut wypada, czy ja wiem, o tak, zasłoń palcem. Spoko, nie spoko. To znaczy pomijam mój ryj, tak? Mój ryj nie ma tutaj znaczenia. Okej, zobaczcie. Chyba okej. No dobra, temat baterii. I tutaj powiem rzecz, która nie do końca mi odpowiada w iPhone'ie siedemnaście Pro europejskim. Wiadomo, mamy złącze na karty nano SIM, co przekłada się na to, że bateria jest mniejsza niż w przypadku chociażby iPhone'a sprzedawanego w Stanach Zjednoczonych. Ja osobiście, jako osoba, która już przeszła na eSIM-ki, wolałbym mimo wszystko mieć tę większą baterię, bo to są dodatkowe gdzieś tam według Apple'a dwie godziny więcej. A dwie godziny więcej, nawet jeżeli to w praktyce będzie miało przełożenie na godzinę więcej, mi to wystarczy. Zatem bateria w Europie to trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem miliamperogodzin, a w Stanach Zjednoczonych cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa. Ładowanie od zera do pięćdziesięciu procent dwadzieścia minut, Power Delivery trzy dwa oraz MagSafe dwudziestopięciowatowy. Jeżeli chodzi o szybkość ładowania, no jeżeli ktoś dużo korzystał z dotychczasowych modeli, jakieś tam te nieznaczne różnice odczuje, to jest na plus, natomiast znowu jeżeli chodzi o szybkość ładowania, to nie jest poziom konkurencji, jest lepiej, ale tylko lepiej. Jeżeli chodzi o Screen on Time, ostatnio pokazałem na Twitterze screen, Screen on Time iPhone'ie Air. Moja żona wytrzymuje na Airze około siedmiu ośmiu godzin screen on time, gdzie ja nie byłem w stanie wytrzymać pięciu godzin. Dlatego zawsze powtarzam i będę to powtarzać, że mówienie w recenzjach o S O T to jest takie mówienie jako ciekawostka, bo mój sposób użytkowania znacznie się będzie różnić od twojego, twój od mojego, Korzystamy z innych aplikacji, korzystamy z innej jasności, jesteśmy pod innym Wi-Fi, nasza odległość od nadajników też się różni, więc te czasy będą inne. A doskonałym tego przykładem jest fakt tego, ile moja żona wytrzymuje na Airze, a ile ja wytrzymywałem na Airze. Natomiast jeżeli chodzi o model Pro, w przypadku żony pięć i pół sześć godzin S O T, w moim przypadku około pięciu godzin. Natomiast tak zaznaczam, jeżeli chodzi o tę dodatkową komorę parową, bezapelacyjnie urządzenie jest stosunkowo chłodne względem tego, co było we wcześniejszych modelach. Ceny, tutaj się za bardzo nic nie zmieniło, no i oczywiście warto w tym miejscu zaznaczyć, że zaczynamy od dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Za tyle samo można było kupić w zeszłym roku iPhone'a szesnaście Pro dwieście pięćdziesiąt sześć, pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy to dużo, czy to mało? No jeżeli ktoś siedzi w branży technologicznej, w tej branży mobilnej i zna ceny flagowych smartfonów, to to można powiedzieć, że cóż, Apple nie jest już tak drogie jak kiedyś, w sensie to konkurencja stała się tak samo droga jak Apple, więc przyjmijmy, że te ceny są zrównane. Zatem zanim przejdziemy do podsumowania, jakie ostatecznie różnice jesteśmy w stanie dojrzeć pomiędzy iPhone'em szesnaście Pro a iPhone'em siedemnaście Pro, te widoczne? Po pierwsze, trochę szybsze ładowanie. Po drugie, dodatkowy zoom, ten ośmiokrotny optyczny, choć ja tam widzę mocną hybrydę i w przypadku zbliżenia ośmiokrotnego zdjęcie traci na jakości. Ten wygląd grubszy, mniej premium, tył brzydki i cięższe. Natomiast poza tym mamy mocniejszy procesor, mamy więcej ramu, mamy bazową wersję dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i mamy jaśniejszy ekran, natomiast tak jak mówię, to nie jest za bardzo odczuwalne. Zatem co na plus, co na minus w tegorocznym iPhone'ie siedemnaście Pro. Na plus solidne temperatury oraz trochę dłuższe czasy pracy na baterii. Świetny ekran, bardzo dobry i powtarzalny aparat oraz wideo, choć z drugiej strony wcale nie odbiegający od modelu szesnaście Pro. Fajnie wyprofilowany, mimo tego szpetnego wyglądu, bardzo wygodnie trzyma się to urządzenie bez etui. Absolutnie fantastyczna kamera frontowa Central Stage, dla mnie jest to game changer, jeżeli chodzi o tegoroczne iPhony. To też doskonale pokazuje, na jakim etapie ewolucji smartfonów jesteśmy. Świetne głośniki stereo, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów w podstawie, dodatkowe cztery gigabajty RAM oraz na ten moment najmocniejszy procesor na rynku, a przynajmniej do czasu, kiedy nie zadomowi się nowy Snapdragon Elite. Na minus absolutnie szpetny i nieaplowy wygląd, spadek jakości materiałów oraz zauważalnie mniejsza odporność na upadki, w Europie mniejsza bateria, nadal masa funkcji niedostępnych dla Polaka, w tym Apple Intelligence, Siri czy chociażby tłumaczenie w nowych AirPodsach Pro trzeciej generacji, która w Europie nie wiadomo kiedy się pojawi. I tak mniej więcej, moi drodzy, widzę to swoimi oczami oraz dodatkowo opinią mojej żony tegorocznego iPhone'a siedemnaście Pro. Czy to złe urządzenie? Bo ja wiem, że ludzie oczekują hejtu na ten smartfon. Tak, to urządzenie mocno różni się pod względem stylistycznym od wcześniejszych modeli, ale to też nie jest tak, że jest to urządzenie złe i za sprawą jednego czy dwóch minusów mam je jechać od góry do dołu. Jest to kolejna ewolucja.
Mocniejszy procesor, minimalnie lepszy aparat, lepsze temperatury, nowy wygląd, w teorii lepszy ekran i cóż no, iPhone jak iPhone. Jeżeli masz szesnaście Pro, śmiało możesz darować, masz piętnaście Pro, śmiało możesz darować, masz czternaście Pro, jak nie jesteś nerd i nie masz parcia, też możesz sobie darować, a jak masz starsze modele, jedenaście, dwanaście, trzynaście, jeżeli cena gra rolę, to jeszcze kupuj szesnaście Pro, póki jest, bo za chwilę nie będzie, a jeżeli kasa nie ma dla Ciebie żadnego znaczenia, to kupuj siedemnaście Pro. Tylko pamiętaj, nie pomarańczowy, nie granatowy, bo prędzej czy później odpryski będzie zbierać. To wszystko, moi drodzy. Zaznaczam, że w tym tygodniu jeszcze pełnoprawna recenzja iPhone'a siedemnaście, czyli według mnie najciekawszego iPhone'a, jaki w tym roku się pojawił. Szczerze, alert, spoiler, dla mnie jest to sztos urządzenie jak za te pieniądze i te zmiany, jakie Apple wprowadziło. No i jeszcze iPhone Air. No i a, ważna rzecz, bo <clears throat> cisnąłem się przez miesiąc, trzymałem gębę na kłódkę, użytkuję M X Master cztery, fantastyczne urządzenie, ja już swojego sampla zamówiłem. Nie jest to rzecz jasna żadne płatne lokowanie, genialna myszka, recenzja też w przyszłym tygodniu na kanale powinna się pojawić. Przesiadłem się z trzy S A, wcześniej miałem trójkę chyba, potem dwa S A, wcześniej dwójkę. Uwielbiam M X Master, nie robię tego typu recenzji, ale w tym przypadku zrobię wyjątek. Genialna myszka dla osób pracujących przy kompie, yy, pracujących, bo grających to może nie jest za bardzo myszka do grania. Tyle. Dziękuję serdecznie, moi drodzy. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem oraz pozostawienie subskrypcji na kanale. Widzimy się w recenzji bazowego iPhone'a siedemnaście, najprawdopodobniej w weekend. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Do zobaczenia. See ya. Cześć.